To jest Kazik. Kazik ma 12 lat i dużo znajomych w realu, nie tylko na Facebooku. Jeździ na rowerze, ma mnóstwo energii. Kocha swojego psa, który jest jego niezastąpionym kompanem. Mimo że Kazik ma fajne życie, czasami wpada w zły nastrój. Chociaż to banalne, posłuchaj kilku pomysłów, jak przetrwać burzę. Spędzaj jak najwięcej czasu na powietrzu. Spacer, piknik, rób wszystko, aby dostarczyć dużą ilość tlenu swojemu mózgowi. Nie zamieniaj dnia z nocą, nawet kosztem przerwanej gry online. Staraj się spać około 7 godzin na dobę. Czy wiesz, że podczas wysiłku fizycznego nasz organizm produkuje hormony szczęścia? Ruszaj się codziennie. Chociaż czasem lubisz swój zamknięty pokój, to siłę i wsparcie dostajemy od ludzi. Otwórz się na dobre relacje. Dobra dieta ma ogromne znaczenie. Zamień śmieciowe fast foody na domowe, świeże posiłki. Pamiętaj o tym, co lubisz. Bez względu na wszystko, nigdy nie zaniedbuj swoich pasji. Daj sobie czas na odpoczynek, zwłaszcza od bycia online. Może relaksująca kąpiel wprawi cię w dobry nastrój. Nie bombarduj się wiadomościami, zwłaszcza tymi negatywnymi. Telewizor i komputer mają przycisk wyłączania. Nie zaniedbuj relacji z przyjaciółmi. Jeżeli nie możesz zobaczyć ich na żywo, włącz kamerkę lub porozmawiaj przez telefon. Nie bój się prosić o pomoc. Kiedy wsparcie rodziny i przyjaciół nie wystarcza, zadzwoń na telefon zaufania. Spotkaj się z psychologiem, porozmawiaj z zaufanym nauczycielem. Wielu specjalistów jest dostępnych online 7 dni w tygodniu. Zaakceptuj fakt, że odczuwanie napięcia i stresu jest czymś naturalnym. To stres ostrzega nas przed potencjalnym zagrożeniem. Zapamiętaj tych kilka rad i żyj zdrowo z Kazikiem każdego dnia.